Dziewięciu laureatów, 39 najlepszych dziennikarzy w całej Polsce i autorytet ksiądz Adam Boniecki. A wszyscy pomieszczą się w tym budynku Auditorium Maximum na siódmym rozdaniu Studenckich Nagród Dziennikarskich MediaTory 2013. I drugiego obiegu nie może zabraknąć na tym wydarzeniu, zatem zapraszamy i idziemy.
Nie wchodzimy już na górę.
Witamy serdecznie na siódmej gali wręczenia Mediatorów, Studenckich Nagród Dziennikarskich.
Torpedą 2013 jest Tomasz Skory, RMF FM. Zapraszam na scenę.
Nawigatorem 2013 zostaje pan Michał Krzymowski. Zapraszam na scenę.
Szanowni Państwo, autorem najgłośniejszej detonacji zostaje pan Mariusz Szczygieł. Zapraszam na scenę.
Szanowni Państwo, akumulatorem Anno Domini 2013 zostaje Filip Chajzer.
Najgłośniejszą prowokacją minionego roku było odejście dziennikarzy z Uważam, że. Gratuluję i zapraszam na scenę przedstawicieli.
Zapraszam na scenę.
Reformatorem 2013 zostaje Piotr Waglowski.
Proszę Państwa, inicjatorem 2013 zostaje WOK. Wszystko o kulturze.
Tegoroczny autorytet znamy już od 2 tygodni. Dzisiaj będę miała zaszczyt wręczyć mu nagrodę. Drodzy Państwo, autorytetem plebiscytu MediaTory został ksiądz Adam Boniecki.
A teraz przed Państwem jeszcze raz tegoroczni laureaci plebiscytu MediaTory. To tyle na dziś. Dobranoc Państwu.
W ogóle mi nie wolno w mediach występować.
A dla studenckich mediów?
Dla żadnych. Nawet dla katolickich, dla przyświętych, dla watykańskich, dla żadnych.
To może dla samych studentów dziennikarstwa jakieś przesłanie.
A jak skomentuje?
Jak zostać autorytetem?
Ja mam nie występować w mediach, no zrozumcie.
A jak to ksiądz skomentuje, ten brak występowania w mediach?
Błogosławione milczenie, żeby coś powiedzieć, trzeba umieć milczeć, więc staram się milczeć.
Autorytet też powinien milczeć?
No, jakoś po 2 latach milczenia zauważyli mnie studenci, więc może są jakieś sposoby.
A kiedy to milczenie się zakończy?
Nie wiem, to zależy od moich przełożonych, ale mogę w tygodniku pisać i mogę spotykać się z ludźmi. Więc to nie jest takie, absolutnie. Ale do mikrofonów
Bez komentarza.
bez komentarza.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Jestem bardzo szczęśliwy, bo okazuje się, że ten krew, pot i łzy, które codziennie wylewamy, ja i mój operator Paweł, nie idą na marne, że ktoś to docenia. W końcu ja się pojawiam przez 3 minuty tak naprawdę rano i to też nie codziennie. W związku z tym, tym bardziej, że ktoś to docenia, to jest fantastyczne.
Chciałbym w imieniu pisma Drugi Obieg zadać panu krótkie pytanie. Czy mógłby pan zaznaczyć
Pismo, drugi obieg.
mapę Polski na konturowej mapie Europy?
Mapę Polski. Jak ktoś jeszcze ma pytania, bo mnie tam gonią, to mówcie od razu.
Europy Środkowej.
Czekajcie, tutaj
Czy to, co pan robi, to jest bardziej praca czy zabawa?
tu sobie.
Może nie w tej chwili, ale w ogóle.
To jest bardzo ciężka praca. O Jezu, już wyjechałem poza rzekę, czekaj. To będzie tu, to mamy takiego cypelka jakiegoś. Lecę na szybko, nie?
Dobrze.
Czekaj, czekaj, o, żebym obwodu Kaliningradu... O Jezu, co to wyszło? Ten cypelek gdzieś tu jest tak naprawdę, tu go nie ma.
A nie obawia się pan, że w tym wszystkim drugi dno, o którym pan mówi, gdzieś zginie?
Czekaj, żebym nie wciągnął. Nie, to nie jest Polska. To nie jest Polska. Polska jest jej więcej. I tu jeszcze ma taki jeden cypelek.
Dziękujemy.
Nie, wiesz co? Zapomnij o tym.
<laughs> Dziękuję.
Słucham?